Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Tak na wstępie przypominam oraz proszę o subskrypcjach, ponieważ czym więcej tych subskrypcji, no to wiadomo, są większe możliwości, prawda? Przypominam również o łapkach w górę, jeżeli się Wam podoba, no i dzwoneczki, by być z powiadomienia na bieżąco. Zapraszam na horoskop tygodniowy 13-19 maja 2019 roku. <clears throat> Również przypominam o rezonowaniu tym, ponieważ to jest taki horoskop ogólny, więc tutaj nie z każdym może po prostu rezonować. To też proszę mieć na uwadze, bo to czasami piszą, że się sprawdza, czasami piszą, że się nie sprawdza. No niestety, jest to ogólny, to jest dla bardzo dużej ilości osób, więc tutaj to też proszę troszkę z przymrużeniem oka <clears throat> traktować. Zaczynamy od Strzelca. Karty pokażcie mi energię Strzelec. 13-19 maj 2019. Strzelec. 13-19 maj 2019. No dobra, no i zaczynamy. <clears throat> Dobra. Więc tak, w poniedziałek może mieć strzelec jakąś chorobę. Na pewno to nie jest duża, po prostu to może być spadek na przykład odporności, spadek witalności, może będziecie troszkę tacy słabi, może nie będziecie mieć na nic ochoty, jakiś katar na przykład, nic poważnego, jakaś niewielka infekcja. We wtorek z kolei jakieś niewielkie pieniążki mogą wpaść, premia na przykład, jakaś niewielka podwyżka, może ktoś Wam pieniążki odda, <clears throat> ale to też może karta mówić o jakimś prezencie, czy tam z okazji, czy bez okazji możecie właśnie otrzymać. Ogólnie to są jakieś niewielkie korzyści, bądź tak jak mówię, jakiś prezent, jakiś podarunek, ale też może Wam się coś opóźnić, więc nie odkładajcie nic na później, jakichś spraw, bo wtedy to też może być taka karta właśnie opóźnienia. <clears throat> W środę z kolei tutaj macie szansę na osiągnięcie swoich celów, może gdzieś się tam zbliża jakiś awans, nie wiem, jakaś większa na przykład podwyżka długoterminowa, albo jeżeli ktoś szuka pracy na przykład, też to tak może być, ponieważ to jest taka, jak powiedziałam, karta, która mówi, że są szanse na to, żeby osiągnąć to, co sobie zaplanowaliście, albo co byście chcieli, to jakieś takie realizacje właśnie tego marzenia. Więc działajcie w środę, bo macie bardzo dobrą kartę do tego.
<clears throat> Ale również mówi, że na przykład młody człowiek, może to być syn, brat, może na przykład potrzebować od Was pomocy w czymś, albo on pomoże Wam. To znaczy, jeżeli będzie miał pomóc, no to może coś tam, na przykład coś może nie działać w komputerze, albo może Wam gdzieś jakąś fajną stronkę znaleźć. Także tutaj to idzie w dwie strony właśnie. Albo on pomoże Wam, albo Wy pomożecie jemu. No i w czwartek jest starsze dziecko. No i to właśnie. Starsze dziecko i jakieś widoki, dobre widoki na przyszłość. To znaczy, no może na przykład będzie tak, że spełni Wam się takie marzenie, no i powie Wam to starsze dziecko, że idzie do tej szkoły, którą Wy byście preferowali dla niego, prawda? Także to ogólnie będziecie zadowoleni. To jest też takie właśnie, <clears throat> ja mówię, lepsze widoki na przyszłość, spełnienie się zamiarów, w sensie właśnie może być tak, że właśnie związane z tym starszym dzieckiem. Tutaj starsze dziecko mówię, że to jest taka, tak jakby wiek gimnazjum, może ponad również gimnazjum, także możecie właśnie albo coś, jakieś wiadomości od niego dostać, albo związane z nim, właśnie spełnią się jakieś wasze też równie dobrze zamiary. <clears throat> W piątek z kolei jakieś niewielkie problemy, niewielka choroba może być tutaj, więc uważajcie, ponieważ może was gdzieś jeszcze coś dopaść, może to z poniedziałku, może jakaś gorączka wyskoczyć, ale może równie dobrze, bo to jest też koło dziecka ta karta leży, może to też być związane właśnie z jakimś członkiem rodziny waszej, no może też być z tym dzieckiem. No a to wiadomo, to troszkę stresujące jest, ale nic na pewno poważnego nie będzie, bo to jest właśnie, tak jak mówię, jakiś niewielki problem, niewielka choroba, może być tylko przeziębienie, przywianie i wyjdzie z tego cało. Sobota z kolei może być taka problematyczna troszkę w uczuciach, ponieważ tutaj sobota może właśnie tak jak mówię, będą jakieś nieporozumienia, mogą być jakieś sceny zazdrości na przykład. <clears throat> Właśnie. To jakieś może rozczarowania miłosne też będą. Więc tutaj też może być, że nie wiem, może Wam się jakiś związek zakończy, albo Wy zakończycie, podejmiecie decyzję o tym. Może to być właśnie jakieś też, że się wplątacie w jakieś Na przykład jakiś romans taki dosyć taki niefajny, skomplikowany troszkę ze względu na to, że później dowiecie się na przykład, że on czy ona są zajęci, a wy wcześniej nie wiedzieliście. Więc tutaj w sobotę uważajcie, kogo poznajecie, no bo nie każdy mówi prawdę, no a później właśnie mogą być jakieś rozczarowania. <clears throat> No i w niedzielę sprawy urzędowe. Tyle, że sprawy urzędowe mogą Wam się coś tam skomplikować. No jest to niedziela, więc tutaj nic nie pozałatwiacie. Aczkolwiek jeżeli macie jakieś terminy na przykład w sądzie czy coś, możecie takie rzeczy posprawdzać sobie też w internecie. Może być tak, że się coś opóźni. Jeżeli macie jakiś właśnie, tak jak mówię, termin na przykład jakichś spraw sądowych czy jakiś w urzędzie, no to sobie posprawdzajcie, czy macie wszystko dokładnie i cały komplet papierów, <clears throat> czy wam nic nie brakuje, czy tam na przykład chcecie zarejestrować samochód, czy nie wiem, czy gdzieś tam macie w planach jakąś na przykład działkę obejrzeć, czy coś. Posprawdzajcie sobie właśnie w dokumentach, w księgach wieczystych. Tutaj akurat w tych czasach jest dużo właśnie możliwości, że można sprawdzić dużo spraw właśnie w internecie i czy to jest niedziela, czy nie. Dużo można właśnie takich rzeczy pozałatwiać. Tutaj w niedzielę sobie usiądźcie, pozałatwiajcie wszystko, posprawdzajcie, żebyście później jakichś problemów tutaj nie mieli w następnym tygodniu, jak już będziecie chcieli właśnie pozałatwiać. Karty, pokażcie mi <clears throat> energię na 13-19 marzec, 13-19 maj. 13-19 maj dla koziorożca, 13-19 maj dla koziorożca, 13-19 maj 2019 dla koziorożca. Koziorożec. <clears throat> No, więc tak, koziorożec w poniedziałek zaczyna z taką niefajną kobietą. Macie gdzieś taką właśnie kobietę, gdzie to jest kobieta taka intrygantka, lubi gdzieś tam zakłócać wasz spokój, także uważajcie w pracy na nią, bo <clears throat> może będzie chciała wam gdzieś zaszkodzić, gdzieś tam może przed szefem nagadać na was, gdzieś jakieś zasługi wasze przypisze sobie. Też się często mówi, że to jest karta teściowej. Także jeżeli by wpadła do Was teściowa, a możecie ją po prostu spotkać przypadkowo, albo po prostu z nią mieszkacie, no to będzie się wtrącać, bo zupa za słona, bo kotlet za mały i tak dalej, i tak dalej. Także w poniedziałek tej koziorożce powinny uważać na taką osobę. <clears throat> No właśnie, bo we wtorek znowu są jakieś niepokoje rodzinne. Możecie dostać jakieś... Możecie dostać na przykład jakieś wiadomości związane z domem rodzinnym. Nie jest to koniecznie, to nie jest ten dom, w którym wy mieszkacie, tylko na przykład dom rodzinny, w którym <clears throat> rodzice mieszkają, a wy się już dawno wyprowadziliście, prawda? Może tam coś się zadziać niefajnego, mogą być jakieś kłopoty na przykład związane ze zdrowiem, czy jakieś kłopoty uczuciowe. <clears throat> Także coś tam się po prostu może niefajnego zadziać, może być równie dobrze, że tam gdzieś siostra czy brat mają jakieś problemy właśnie w związku, w małżeństwie i tutaj dowiecie się o tym. To jest ogólnie właśnie taka karta, która mówi o problemach. Równie dobrze może oznaczać jakąś przeprowadzkę, jeżeli macie gdzieś w planach czy coś, także tutaj to też może być oznaczać właśnie przeprowadzkę, że gdzieś ktoś chce uciec na przykład, czy wyprowadzić się z tego domu rodzinnego, no i to też takie wiadomości będą dosyć takie niefajne. <clears throat> We wtorek z kolei tutaj karta mówi o młodym człowieku, może to być brat, może to być syn. I to teraz działa w dwie strony. Albo on będzie potrzebował waszej pomocy, waszej uwagi, ponieważ potrzebuje na przykład czegoś nie rozumie w zadaniach, tak? Może nie ma was, znaczy, no jesteście w domu, ale nie ma was aż tak dużo, ponieważ dużo na przykład pracujecie i potrzebuje, i tak krzyczy, mówi, halo, ja też jestem, ja też potrzebuję waszej uwagi, prawda? No, także zwróćcie na to uwagę, ale to też idzie w drugą stronę, ponieważ może być tak, że on wam w czymś pomoże na przykład, nie wiem, może szukacie pracy, bo to też karta mówi właśnie o jakimś spełnieniu się życzeń i marzeń. Dlatego, że jeżeli macie jakieś marzenie, na przykład znaleźć pracę, zmienić tą pracę na przykład dotychczasową, może być tak, że właśnie gdzieś pomoże wam gdzieś jakąś stronkę internetową znaleźć, nie? Albo coś, nie wiem, może coś w komputerze nie halo jest i on wam pomoże. To jest właśnie w tym sensie, że coś wam się może spełnić, tak? <clears throat> Bo to jest taka szansa na właśnie na spełnienie, znaczy szansa. To jest spełnienie się marzeń, życzeń. To też są również dobrze takie spotkania przyjacielskie na przykład, no i ogólnie taki okres dla spraw sercowych też jest bardzo dobra karta, taka pozytywna.
No i w czwartek tutaj macie bardzo fajną kartę, bo to jest karta miłości. To jest ogólnie karta zakochania, miłości, jakieś małżeństwo, mogą być jakieś deklaracje miłosne w sensie zaręczyny, czy jakaś data ślubu na przykład, prawda? To jest ogólnie szczęście, stabilizacja, no i zmiana na lepsze w stosunku właśnie do, na przykład do tej drugiej osoby. No, także tutaj w małżeństwie Wam się ułoży, w narzeczeństwie, może gdzieś tam pójdziecie dalej. Tutaj taki czwartek bardzo, bardzo taki miłuśny, taki bardzo fajny. No i w piątek są jakieś sprawy urzędowe, więc możecie gdzieś coś albo kogoś na przykład odwiedzać, powiedzmy, nie tylko musi to być urząd na przykład skarbowy, bo to może być na przykład urząd jako instytucja, na przykład przychodnia, lekarz, szpital, tak? Możecie kogoś odwiedzać na przykład. Ale może to być tak, że też macie coś do załatwienia, nie? W urzędzie w jakimś urzędzie, tak? Czy to może być też urząd pracy na przykład. Ale tutaj powinniście wszystko pozałatwiać fajnie, ponieważ tutaj Wam poleci bardzo dobrze. Pozałatwiacie, co macie pozałatwiać, nie będzie żadnych komplikacji. No i sobota jest jakieś niewielkie pieniążki, może ktoś Wam odda jakiś dług na przykład, który długo trzyma. Może to być równie dobrze, że otrzymacie jakiś prezent z okazji, bez okazji, nie? No, także tutaj to ogólnie też jest stabilizacja, więc sobota jakieś właśnie, tak jak mówię, niewielkie korzyści, małe pieniążki, jakiś prezent na przykład, może jakaś premia Wam wpadnie albo coś takiego, nie? Tylko w sobotę, jeżeli macie coś do załatwienia, macie jakieś dokumenty do skompletowania, nie odkładajcie tego, bo ta karta też mówi właśnie o takim opóźnieniu troszkę się spraw. No. No i niedziela, tutaj będziecie liczyć na kogoś, możliwe, że z rodziny, bo to jest kobieta od serca, którą darzycie dużym zaufaniem, żona, partnerka, narzeczona, może to być mama, siostra, tak? I to może być tak, że sobie albo porozmawiacie, bo potrzebujecie jakiejś pomocy, jakiejś rady na przykład, ale to też tak, że sobie usiądziecie po południu przy kawce i sobie fajnie spędzicie czas. To nie jest powiedziane, że coś musi być nie halo, że musicie jakieś sprawy obgadać. Po prostu sobie usiądziecie i spędzicie miło niedzielę. No, także tu ogólnie ten poniedziałek na początku słabo, wtorek, ale później już tutaj od środy Wam się wszystko ładnie przejaśnia. I koziorożce będą mieć dosyć taki fajny tydzień. Karty, pokażcie mi energię dla wodników. 13-19 maj 2019. 13-19 maj 2019.
No dobrze, więc tak, wodniczki w poniedziałek mają kobietkę, żona, partnerka, przyjaciółka, może to być również dobrze mama, siostra. No tutaj, jeżeli byście chcieli właśnie jakieś rady, potrzebujecie właśnie jakiejś rady, opinii, tutaj proszę zwracać się do takiej kobietki. Może to być równie dobrze taka przyjaciółka od serca, taka bardzo dobra właśnie psiapsiółka, z którą możecie sobie porozmawiać, wyżalić. <clears throat> We wtorek z kolei będziecie liczyć na mężczyznę. Jest to osoba właśnie z grona rodziny. Może to być tata, starszy brat, może to być równie dobrze jakiś przyjaciel. No i ta karta oznacza pomoc, że otrzymacie właśnie jakąś pomoc, albo słowną, albo fizyczną, tak? Ale może to być też tak, że taka osoba będzie potrzebowała od Was pomocy. To też proszę mieć na uwadze, bo to nie tylko tak, że wy czerpiecie, a on taki biedny sam, nie? Także tutaj też warto zapytać, czy nic mu nie dolega takiej osobie, czy coś potrzebuje. No i środa jest jakaś podróż, jakieś oddalenie. I to może być oddalenie, w sensie jakaś podróż, może szef was gdzieś wysłać właśnie do klienta poza miasto, może to być jakieś szkolenie na przykład i pojedziecie gdzieś, wybierzecie się prywatnie z rodziną na lody, posiedzieć, poodpoczywać troszkę po pracy, ale to może równie dobrze być, że to może być taka podróż emocjonalna, usiądziecie sobie, będziecie potrzebować chwili dla siebie i będziecie jakieś sprawy chcieli przemyśleć w spokoju, tak? Jak to ułożyć, jak to dobrze, czy to jest źle. Tak sobie będziecie po prostu dryfować w środę. No i w czwartek jakiś, no tutaj może być tak, że gdzieś tam to są jakieś problemy, gdzieś tam coś może się wydarzyć złego. Także uważajcie, jak jedziecie samochodem, uważajcie, jak przechodzicie przez drogę, ponieważ to są jakieś łzy, jakieś nieszczęście, jakieś większe problemy. Także tutaj uważajcie, żeby się nic wam nie stało. Nie spadnijcie gdzieś z drabiny przy zmianie firanek na przykład, prawda?
No, także w czwartek uważajcie na siebie. W piątek z kolei tutaj jest nadzieja na lepsze, coś się może fajnego Wam właśnie ukazać. Może być tak, że znajdziecie jakąś pracę, którą szukacie. Może być tak, że jak chcecie tą pracę zmienić, to też coś lepszego na przykład znajdziecie. Albo może być, że w pracy pojawi się szansa na jakiś awans, na jakąś podwyżkę. No ale tutaj też może Wam młoda osoba do tego pomóc, ponieważ równie dobrze może Wam coś doradzić, może Wam coś na przykład, nie wiem, w komputerze coś znaleźć, co słabo sobie radzą. Może być również tak, że właśnie jakaś stażystka, czy jakaś praktykantka Wam coś właśnie podpowie. Też tak może być. No i w sobotę uważajcie na złodzieja. Jeżeli pojedziecie do sklepu na zakupy, zamykajcie samochody, zamykajcie torebki, pilnujcie swoich rzeczy, bo tutaj ten złodziejaszek lubi zabierać rzeczy, które nie należą do nich. I później wy będziecie mieć problem, jak stracicie dowód osobisty, nie? W pracy, jeżeli idziecie do pracy, zamykajcie te szafki, nie zostawiajcie gdzieś na górze wartościowych rzeczy, telefony, biżuterię, cokolwiek, żeby wam nic nie znikło z pola widzenia. Więc tutaj w sobotę uważajcie. No i niedziela to ogólnie powinna minąć Wam bardzo fajnie, spokojnie, ponieważ to jest jakaś na przykład jakaś nowa miłość, poznacie może kogoś, to jest w ogóle jakaś pomyślność, jakaś może radosna niespodzianka, jakaś stabilizacja na przykład. Tutaj ogólnie bardzo fajnie, tutaj jest miłość, nie wiem, może tak mówię, no może kogoś poznacie i się zakochacie, prawda? No, także niedziela ogólnie bardzo fajna, miłuśna, może sobie zrobicie we dwoje gdzieś kolacyjkę, dzieci pójdą spać, nie? No, także niedziela bardzo fajna. Ogólnie tydzień powinien tak minąć w miarę tak, więc trzymajcie się ciepło, nie dajcie się. No. Karty, pokażcie mi energię 13-19 maj 2019 dla rybek. Karty, pokażcie mi energię 13-19 maj 2019 dla rybek. Ryby 13-19 maj. Ryby 13-19 maj.
Dobrze, więc tak, w poniedziałek ryby zaczynają, no tak, dosyć troszkę niefajnie, bo to jest karta o jakiejś chorobie niewielkiej, spadek odporności, spadek witalności. <coughs> Może to równie dobrze być jakiś spadek na przykład formy, krótkotrwała choroba, może to być też ze względu na stres jakiś, nie, jakaś niestrawność, jakaś biegunka na przykład, nie? Katar, no mnie coś tam już chwyciło. Więc tutaj w poniedziałek uważajcie. We wtorek uważajcie również na złodzieja. Kręci się koło was jakaś osoba, będzie chciała was okraść, będzie chciała zabrać, co do niego nie należy. Więc starajcie zamykać się wszystko, co dacie rady. Szafki w pracy, torebki, tak? Nie wiem, samochody zamykajcie. Najlepiej domy też, żeby nie wlazł gdzieś tam niezaproszony, nie? Nie zostawiajcie wartościowych rzeczy na polu widzenia, żeby wam czegoś nie znikło. <coughs> W środę ogólnie macie jakieś, będziecie jakieś możliwe, że sprawy załatwiać. Czy to będą urzędowo, zawodowe, no to już taka względne pojęcie, tak? Może to być, że właśnie będziecie musieli, może coś wam zniknie, może coś wam ukradnie i będziecie musieli gdzieś coś zgłosić, że na przykład dowodu nie macie, czy wam telefon na abonament zakosił, też będzie trzeba. Bo to nie jest tylko jako tako urząd w sensie urząd skarbowy, czy tam urząd komunikacji, tylko to może być urząd też jako instytucja, na przykład przychodnia, szpital, też to może być, tak? Może będziecie musieli coś załatwić, może będzie tak, że będziecie kogoś odwiedzać, ale na pewno spotkacie jakiegoś starszego mężczyznę na swojej drodze, on jest dosyć uczciwy i wam po prostu może też coś pomóc. Może być tak, że to na przykład może być równie dobrze szef z pracy, nie? I tam będziecie chcieli na przykład podwyżkę, czy nie wiem, zwolnienie z pracy na kilka dni, bo tutaj w poniedziałek się choróbsko jakieś przykleiło, nie? To jest taka ogólnie taka dosyć, ta karta ma takie dosyć duże pojęcie, nie? No ale w czwartek z kolei macie dom, rodzinę, szczęśliwe jakieś wydarzenia. Może się okazać, że dowiecie się o, nie wiem, o zaręczynach, o jakimś ślubie na przykład, wyznaczenie daty ślubu, nie? Czy tam tak dalej i tak dalej. To jest ogólnie bardzo dobre wydarzenia związane z domem i z tą rodziną, w którym wy w tym domu właśnie mieszkacie. Także W czwartek jakieś dobre, fajne wydarzenia, coś się zadzieje bardzo fajnego. W piątek z kolei możecie liczyć na partnera, na męża, bo to jest taka osoba ogólnie od serca, którą darzycie zaufaniem. Możecie usiąść, porozmawiać, miło spędzić czas. Ale to też może być, że po prostu potrzebujecie jakiejś rady, tak? Albo jakąś sprawę obgadać. Także na takiego osobnika możecie liczyć. Ale tutaj dla panów na przykład też może być dobry, serdeczny przyjaciel. Po pracy usiąść sobie w jakimś pubie i pogadać, co mi leży na wątrobie, nie? Też tak może być. No i w sobota tutaj będą jakieś napływały wiadomości do Was. Telefonicznie, przez SMS-a, czy przez maila na przykład. Jakieś wiadomości będą napływać do Was. I to też mogą być właśnie jakieś poważne rozmowy. Może być tak, że gdzieś tam do dziennika elektronicznego wejdziecie, no okaże się, że tam dzieciaczki dużo, dużo mają na przykład zaległości, nie? Albo nie chodzą do szkoły, gdzieś tam wagarę sobie zrobiło. No i będzie trzeba to wyjaśnić. Po co, dlaczego, kiedy i tak dalej, i tak dalej, nie? Może to być też również, że gdzieś tam sąsiadka wam coś powie, coś źle usłyszała, coś źle zobaczyła, no i coś wam powie, że nie halo, no i tutaj będziecie się denerwować, no ale będzie trzeba coś wyjaśnić. Także sobota może być troszkę nerwowa, bo tutaj, tak jak mówię, jakieś wiadomości, no i jakieś poważne rozmowy będą. No i <clears throat> niedziela ogólnie może to być starsze dziecko, może to być równie dobrze rodzeństwo, które na przykład będzie potrzebował od Was pomocy, albo on pomoże Wam w czymś, albo gdzieś tam może coś komputer naprawić, albo coś znaleźć, ogólnie, prawda? Ale to też są takie dobre widoki na przyszłość i spełnienie się zamiarów. Więc jeżeli szukacie pracy, może być tak, że Wam jakaś oferta wpadnie właśnie w oko, jakaś fajna, czy na przykład zmianę tej pracy, nie? No, także macie jakąś ogólnie swój na przykład biznes, możecie wpaść na jakiś pomysł, na przykład rozszerzenie tej działalności, asortymentu, może coś tam ze stroną na przykład internetową zrobicie i właśnie taki młody właśnie człowiek Wam pomoże. No, także ogólnie tydzień w miarę taki przeżyjecie. <clears throat> Nie ma tak źle. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Zapraszam na inne filmiki. Pozdrawiam ciepło, serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia do następnego filmiku. Pa, pa!